Tadzik status pierwszy. Tadzik to jest gość. Ty, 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 ty.
Dealerem. Wysiadają.
Gdzie pobiegli na górę?
dziesięć, dwa.
Jak ty strzelasz? I słuchaj, jak strzelasz, wiesz jak masz to robić? Celujesz i chodzisz prawo, lewo, tak. Trzymasz sobie shift, biegasz i prawo, lewo się ruszasz, tak. Głowa kogoś będzie, tak jakby trochę przed twoim celownikiem.
O czterdzieści pięć.
dziesięć pięćdziesiąt.
Oła!
Wezmą jeden.
Chyba...
Jaki kod na pojazd? Aktualnie żółty, proponuję czerwony, ciągły offroad, skoki i tak dalej.
W takim razie kod czerwony na pojazd, przejmijcie superwajzora pościgu.
cztery plus jeden, dwa. Mam ich na swoim dwadzieścia prawdopodobnie.
Kod siedem.
Down.
Ja biorę dwa cztery i tutaj Tadeusza i jedziemy na patrol.
A mogę się...
Moimi.
Mogę chwilę uwagi?
Dobra, Tadziu, to jedziemy.
No już, tylko muszę się pochwalić, bo nikt mnie nie słucha.
Dobra, pochwal
Dwójkę nie wyjedziecie.
Chodź, Tadziu, ze mną.
Halo? Słuchajcie mnie?
No czy nie?
Mam ważną informację.
No.
Dla tego departamentu.
Co?
Pierwszy raz odkąd tu jestem, na ostatniej służbie kogoś postrzeliłem.
Brawo!
Brawo.
Dziękuję. Witam. Hał, hał. Chcesz, chcesz kolkę? Prezent. Od tatka. Cześć, cześć, tylko mnie nie ugryź. Bo ja się boję trochę. Boję się, ale fajny pieskiem jesteś. No. O Jezus! O, ja go pogłaskałem tylko i zaszczekał się przez...
A jak zaszczekałeś, jaki?
Groźnie.
Tak to nie jest groźnie.
Jest.
Podaję ci tu rękę, chodź.
No dobra.
O ty chamie, ty prostaku. Nie dam się. Nie, w życiu się nie dam.
Już raz się dałeś, wystarczy.
Sam sobie Zrób, sam sobie zrób.
Wystarczy. Wystarczy.
A wiesz komu ja zrobiłem? Zrobiłem Merowi, Lukasowi. Naprawdę, jest to zbodykamowane i tak dalej. Jeszcze Loganowi. Ale Lukasowi jako tam wysokiemu to było coś pięknego. Tylko mnie zaczął bić potem. Niestety. pięćset metrów. Ała! Ała.
Tutaj tylko tak dla bezpieczeństwa zamknę. Uhuhu.
O Jezus. O. No i pięknie.
No. Tadek.
Tadek, nie Jadek, no.
Tadek, no. Pasy się zapina.
Pasy są bez sensu.
O, weź na burgerze, to podjedziemy, muszę hamburgery kupić.
Wysiadam.
Brak kontaktu wzrokowego.
Równo.
Nie no, Tadek.
Ała, ała.
Tadek, ile razy mam ci przypominać, że pasy to się zapina.
Może ty, Tadek, chcesz coś zadać tym
Cześć, Tadziu.
Witam, co,
kadetom, jakieś pytanie kadetom chcesz zadać?
Kadet, pytanie? A z czego pytacie?
Ze wszystkiego.
Ze wszystkiego, z kompendium głównie.
Wszystko co, wszystko co...
Dobra, to wymyślę coś zaraz, okej?
Dobra.
Niech powiedzą, co to jest manewr, przepraszam.
Zgadza się.
E, czy wiesz, co to jest manewr, przepraszam.
Go unieruchomić, wtedy krzyczymy.
Wiedzą czy nie?
Przepraszam, że, że mówię, że to niby jest przez przypadek, ale tak naprawdę to było celowe.
Tak, tak.
Jesteś wybitny.
Tak jest.
Jednostka Tadeusz. Ała.
A było już pytanie?
Ała.
O kur...
Zabiłeś mnie prawie. I te, te ręczniki zostały, yy, zostały tutaj przyniesione na cotygodniowym apelu w niedzielę. Będą rozdawane dla funkcjonariuszy, którzy wykażą największe spocenie na służbie.
Tak.
O kurde.
No.
To rzeczywiście.
To, ale to...
Teraz wróć do szeregu!
O kurde, nic fajnego.
Mam plan świetny, pojedźmy offroadem.
Emilu! Ważny ty jesteś.
Jaka szczuczka. O, nie, żeby nas nie było trzeba.
Uspokój się, bo ci odwala już.
Nie, nie.
O Jezus, me plecy. Jesteś niepełnosprytny.
Jesteśmy amatorami.
Jesteś niepełnosprytny. Ała.
Nie wyzywaj ich, kurwa.
Wjeżdżamy na...
O kurwa!
O, Jezus Chryste, panie.
sześćdziesiąt!
Trzymajcie się tam, lecimy.
Ała! Dupę jeża.
Ała!
Było trzeba nie patrzeć w tablet.
To było trzeba wypisać samemu. Charger dwa tysiące szesnaście? To to?
Tak.
Okej. Mission complete.
Tadziu, wszystko okej? Tadziu. Nie smuć się, wszyscy cię tu kochają. Nie płacz, Tadziu.
Ja chcę mój pomnik z powrotem.
Jaki pomnik, Tadziu?
To jest mój pomnik za mną, tylko go zabrali.
Naprawdę?
To był mojego imienia.
Naprawdę i to był pomnik z twoim Tadziu?
Tak. Tak. I nie ma.
O Jezus, Tadziu. No to co, Napiszemy- No, napiszemy raporcik do, do Ajadu, żeby przywrócili, albo najlepiej do samego zero jeden.
Był i nie ma za zasługi. Bo to Ajad usunął. siedem, trzy, dziesięć, pięć, dziesięć, dziewięćdziesiąt.
Zdaje się ktoś ze szkoleniem negocjatora na ten napad.
Tadzik.
No, Tadzik to chyba wyleciał z drogi.
To Tadzik dziesięć pięćdziesiąt?
Ała.
jeden dziesięć jeden, czy ktoś poszedł do negocjacji?
Neguję.
Ała.
Raport do szkolenia.
dziewięć jeden do siedem trzy.
siedem trzy, status trzeci. Tan, tun, tan, ti, tin, tu, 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 tu.